Dzień dobry, witam wszystkich, a w szczególności klasę szóstą A, dla której specjalnie nagrywam ten film. Podczas dzisiejszej lekcji będziemy rozmawiać o rybach, czyli o kręgowcach, które żyją w środowisku wodnym. Kręgowce, jak sama nazwa wskazuje, posiadają kręgosłup, czyli szkielet wewnętrzny, parzydełkowce, płazińce, nicienie, pierścienice, stawonogi oraz mięczaki, o których uczyliśmy się wcześniej, były bezkręgowcami, ponieważ takiego szkieletu wewnętrznego nie posiadały. Podczas tej lekcji dowiemy się, gdzie żyją ryby, w jaki sposób przystosowały się one do życia w wodzie oraz w jaki sposób się one rozmnażają. Zacznijmy od takich najbardziej podstawowych informacji dotyczących ryb, mianowicie to, że żyją w wodzie. Myślę, że każdy z Was wie. Mogą żyć zarówno w wodzie słodkiej, jak i w słonej, w morzach, rzekach, stawach, jeziorach, w każdym rodzaju środowiska wodnego. Druga sprawa są zmiennocieplne, czyli mogą zmieniać ciepło, temperaturę swojego ciała w zależności od temperatury otoczenia. Czyli jeśli taka ryba żyje w wodzie, której temperatura wynosi dziesięć stopni Celsjusza, jej ciało również ma taką samą temperaturę. Jeśli temperatura wody wzrośnie do dwudziestu stopni Celsjusza, temperatura ciała ryby wzrośnie dokładnie tak samo. Dla porównania, człowiek jest stałocieplny, to znaczy, że ma stałe ciepło, stałą temperaturę ciała. U nas jest to trzydzieści sześć przecinek sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Nieważne, czy przebywamy w temperaturze dziesięć stopni, czy w temperaturze trzydzieści stopni, ta temperatura nasza ciągle wynosi tyle samo, może podlegać tylko nieznacznym wahaniom. Przechodzimy do przystosowania ryb do życia w wodzie, czyli w jaki sposób przystosowały one budowę swojego, swojego ciała do tego, żeby w wodzie mogły przetrwać. Na początek taki rysunek z zaznaczonymi tylko niektórymi przystosowaniami. W kolejnym slajdzie wyjaśnię je dokładniej. Najważniejsza rzecz to płetwy. Ryba posiada różne rodzaje płetw. Płetwę ogonową, płetwę odbytową, płetwę piersiową, płetwę brzuszną, której tutaj akurat nie widać, oraz płetwę grzbietową. Oprócz tego, że ryba posiada płetwy, posiada również skrzela. Tutaj widać pokrywę skrzelową, która jest jakby taką klapką skrzela zakrywającą. O skrzelach powiem za chwilę więcej. Oraz ryba posiada również narząd zmysłu nazwany linią boczną. O nim też powiem więcej w kolejnym slajdzie.
I tutaj mamy obiecany slajd, w którym widać, w jaki sposób ryby do tego życia w wodzie się przystosowały. Mamy tu rekina w całej okazałości. Widzimy, że ma płetwy, o których mówiliśmy wczoraj, wcześniej. Tutaj jest płetwa ogonowa, płetwa odbytowa, płetwy brzuszne, płetwa piersiowa oraz płetwa grzbietowa. Widzimy, że ma on skrzela. Skrzela jest to taki narząd, który służy rybie do oddychania tlenem, który jest rozpuszczony w wodzie. Czyli woda i razem z nią zawarty w niej tlen wpływa do organizmu ryby, przepływa przez skrzela. W skrzelach jest bardzo duża ilość naczyń krwionośnych, które zabierają z wody tlen, no i zanoszą go do komórek, do tkanek, które znajdują się w organizmie ryby. Kolejna ważna rzecz to jest to, że ryby posiadają pęcherz pławny, który umożliwia regulację ich zanurzenia. Akurat ryba na załączonym obrazku tego pęcherza pławnego nie posiada, aczkolwiek większość ryb go ma. Można go sobie wyobrazić jako taki balonik wypełniony gazem. Jeśli w tym baloniku, w tym pęcherzu pławnym znajduje się duża ilość powietrza, wtedy ryba pływa przy powierzchni wody. Tak jak gdybyśmy wzięli napompowany balon, wepchnęli go pod wodę, on sam wypłynąłby. Kiedy ryba w tym pęcherzu pławnym, w tym baloniku ma mało gazu, wtedy pływa coraz głębiej. W ten sposób pęcherze pławnym może regulować głębokość swojego zanurzenia właśnie. Dodatkowo ryba posiada opływowy kształt ciała, który zmniejsza opór wody. Opływowy to znaczy taki, który jest łatwo opływany przez wodę. Dla porównania możemy wyobrazić sobie taką kanciastą rybę, która miałaby na przykład kształt takiego prostokąta. Wtedy jej kształt zdecydowanie nie byłby opływowy. W związku z tym woda zderzałaby się z tą rybą i zatrzymywałaby ją podczas płynięcia. Płynęłoby się jej wtedy znacznie trudniej. Opływowy kształt ciała temu zapobiega. Dodatkowo ciało ryby jest pokryte śluzem, to również zmniejsza opór wody. Na załączonej animacji widać, że ryba jak najbardziej tym śluzem jest pokryta. Dodatkowo jej ciało pokryte jest łuskami, które chronią ciało ryby przed uszkodzeniami mechanicznymi. Yy, o skrzelach już mówiłam, o płetwach również. Linia boczna jest to narząd zmysłu, który dostarcza informacji o kierunku, szybkości ruchu wody. Nie widać jej tutaj zbyt dobrze, ale jest mniej więcej tu.
Linia boczna jest to taki przyrząd, który przydaje się na przykład rybkom akwariowym. Nie widzą one ściany przeźroczystego akwarium, a mimo wszystko z tymi ścianami nie zderzają się, ponieważ kiedy taka ryba do takiej ścianki akwarium się zbliża, swoją linią naboczną wyczuwa, że woda porusza się szybciej, że od czegoś się odbija i w związku z tym wyciąga wniosek, że w pobliżu znajduje się przeszkoda, czyli w tym przypadku ścianka akwarium. Jeszcze jedna ważna rzecz, oczy ryby nie posiadają powiek. Powieki są rybom niepotrzebne, ponieważ ich oczy są stale nawilżane przez wodę, w której się znajdują. Na koniec powiedzmy sobie jeszcze o rozmnażaniu się ryb. Taki okres, kiedy ryby się rozmnażają, nazywa się tarło. Ryby składają jaja, z tych jaj się rodzą, dlatego mówimy, że są jajorodne. Jaja ryb nazywają się ikra, a zapłodnienie u ryb jest zewnętrzne. Zewnętrzne to znaczy, że zachodzi poza organizmem ryby. To znaczy ryba składa jaja w wodzie, następnie samiec ryby <clears throat> polewa je specjalnym płynem, w którym znajdują się plemniki i w ten sposób dochodzi do zapłodnienia. Dla porównania zapłodnienie u człowieka jest wewnętrzne, czyli zachodzi w organizmie człowieka, a nie poza nim, tak jak u ryb. Najważniejsze rzeczy mamy omówione. Spróbujmy je powtórzyć. Co to znaczy, że ryby są zmiennocieplne? To znaczy, że zmieniają temperaturę swojego ciała w zależności od temperatury otoczenia. Do czego służy rybom linia boczna? Jest to narząd zmysłu, który odbiera informacje o kierunku i szybkości ruchu wody. Do czego służy pęcherz pławny? Jest to przyrząd umożliwiający regulację głębokości zanurzenia ryby. Jaki jest kształt ciała ryby? Kształt ciała ryby jest opływowy. Jak nazywa się okres rozrodu ryb? Jest to tarło. Jakie rodzaje płetw posiada ryba? Ogonową, odbytową, brzuszną, piersiową oraz grzbietową. W jaki sposób oddycha ryba? Oddycha za pomocą skrzeli, tlenem rozpuszczonym w wodzie. Jakie jest zapłodnienie u ryb? Zapłodnienie u ryb jest zewnętrzne. Jak nazywają się jaja ryb?
Jest to ikra. Czym pokryte jest ciało ryby? Ciało ryby pokryte jest łuskami oraz śluzem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się ciekawych rzeczy dotyczących ryb.